Cześć, w dzisiejszym odcinku testujemy kolejny model z serii Xperia Next, czyli Xperia P. Cała nowa linia stylistyczna od Sony to telefony bardzo charakterystyczne i bardzo podobne do siebie, jeżeli chodzi o design. I rzeczywiście tak samo jest z modelem Xperia P. Bardzo ostre kontury, obłość z tyłu obudowy i takie zdecydowane kształty to takie cechy charakterystyczne właśnie nowych telefonów od Sony. Bardzo charakterystyczny jest przezroczysty pasek, który znajduje się pod ekranem. Ten pasek tym razem na nim są nadrukowane klawisze funkcyjne Androida i rzeczywiście trzeba go nacisnąć po to, żeby je uruchamiać. Całe urządzenie jest zbudowane ze świetnych materiałów, bo na froncie jest szkło hartowane. Cała mm, konstrukcja jest zbudowana z aluminium. Natomiast niestety wrażenie takiego urządzenia premium bardzo drogiego znika w momencie, kiedy chwycicie sobie urządzenie za ten taki dolny pasek, który znajduje się pod tym przezroczystym elementem, dlatego że on jest zrobiony z plastiku, da się go odpiąć i niestety on, kiedy mocno się go przyciśnie, czy generalnie kiedy się go przyciśnie, trzeszczy i to niestety w urządzeniu, które no, miałoby udawać coś znacznie droższego, jest nie do przyjęcia. Nie podoba mi się również to, że slot na karty SIM, który znajduje się z boku telefonu, też obdziera się z niego, złazi farba i to też niestety dobrze nie wygląda. Pamiętajcie też, że urządzenia nie da się rozebrać, nie ma dostępu do baterii, więc nie można jej samodzielnie wymienić. Ekran Xperia P ma cztery cale i dobrą dla takiego ekranu rozdzielczość pięćset czterdzieści na dziewięćset sześćdziesiąt, która zapewnia świetną czytelność nawet małych czcionek. Wykonany jest również w bardzo ciekawej technologii, dlatego że to jest ekran Reality Display wsparty silnikiem Bravia, który poprawia jaskrawość kolorów, ale dodatkowo jest wykonany czy wsparty technologią White Magic, która polega na tym, że każdy piksel takiego ekranu składa się z czterech subpikseli, jest jeden dodatkowy biały subpiksel, który sprawia, że biel wyświetlana na takim ekranie jest naprawdę bardzo, bardzo biała i taka bardzo naturalna. Świetna jest również jasność takiego ekranu, to jest jeden z najjaśniejszych ekranów na rynku, o ile nie najjaśniejszy. Natomiast ten dodatkowy subpiksel sprawia, że niestety czernie są bardzo szare, spada kontrast, kąty widzenia są ciągle bardzo dobre, ale niestety niektóre barwy, które wyświetlane są na takim ekranie, szczególnie gradienty, są sprzeniewierzone i mm, kiedy oglądacie jakiś obraz na tym ekranie, on może różnić się trochę od tego, jak go zobaczycie na ekranie komputera czy na innym telefonie. Urządzenie pracuje na dwurdzeniowym procesorze taktowanym zegarem jeden gigaherc, jest jeden gigabajt pamięci RAM, jest trzynaście gigabajtów wewnętrznej pamięci dostępnej dla użytkownika na pliki. Niestety brakuje slotu na karty pamięci dodatkowe, a samo urządzenie pracuje na kartach microSIM, więc pamiętajcie, że kiedy je kupujecie, musicie mieć tą mniejszą. Natomiast jeżeli chodzi o prędkość działania urządzenia, ona jest perfekcyjna, urządzenie nigdy nie zwalnia, nigdy nie pojawiają się jakieś zacięcia, czkawki w samej pracy i wszystkie aplikacje są uruchamiane błyskawicznie. Nie podoba mi się natomiast niestety to, że pojemność baterii jest za mała dla takiego procesora, to jest tylko trochę ponad tysiąc trzysta miliamperogodzin, no i niestety jeden dzień pracy to wszystko, co można z Xperia P wycisnąć.
Urządzenie po wyjęciu z pudełka pracuje na Androidzie w wersji dwa trzy, jest zapewniona i obiecana już aktualizacja do Androida cztery, która ma się pojawić w trzecim kwartale tego roku, czyli mniej więcej teraz. Co ciekawe, Sony dokłada oczywiście swoją nakładkę systemową. Ta nakładka systemowa składa się z pięciu pulpitów maksymalnie na ekranie głównym. Na tych pulpitach możemy rozmieszczać widgety. Sony dokłada kilka ciekawych, ładnych widgetów od siebie. Jest na przykład bardzo fajna, efektowna galeria, w której możemy przeglądać zdjęcia. Jest ładna pogodynka. Jest również ładny widget do zarządzania komunikacją telefonu. Na dole ekranu dostępny jest z kolei pasek skrótów, na którym możemy rozmieszczać najważniejsze dla nas aplikacje, takie, z których najczęściej korzystamy. Na tym pasku możemy również tworzyć foldery skrótów. No i bardzo ciekawą, bardzo mocną cechą nakładki systemowej od Sony jest pełna integracja z Facebookiem, dostępna na każdym poziomie menu, na przykład w galerii albo odtwarzaczu muzyki. I właśnie w odtwarzaczu muzyki możemy w bardzo łatwy sposób polubić naszą piosenkę, której właśnie słuchamy na Facebooku. Możemy również na niej wynaleźć w łatwy sposób tekst albo klip na YouTubie. Możemy również ym, poprosić telefon, żeby znalazł okładkę, jeżeli nie mamy otagowanej muzyki. To jest bardzo wygodne i rzeczywiście na ogół działa y, bardzo sprawnie. Podoba mi się również jakość odtwarzanego dźwięku w Xperii, dlatego że ona jest na dobrym poziomie i większość użytkowników powinna być bardzo zadowolona. Dobre są też słuchawki w zestawie, które możecie znaleźć w pudełku, to jest fajne. Jeżeli chodzi o sam interfejs, on też jest ładny, bo ładnie graficznie animowany, jest ładna animacja okładek, wszystko to fajnie wygląda. Natomiast jeżeli chodzi o odtwarzanie filmów, już nie jest tak dobrze, bo urządzenie radzi sobie wprawdzie z rozdzielczością Full H D, czyli tysiąc osiemdziesiąt p, ale niestety obsługa kodeków jest bardzo wybiórcza i część urządzeń, część filmów, które próbujemy wyświetlić na urządzeniu, po prostu nie działa. Na pocieszenie dostajemy na boku obudowy standardowy port micro H D M I. Aparat Xperia P robi zdjęcia w rozdzielczości osiem megapikseli i to jest rzeczywiście dobry aparat, taki, który łapie bardzo dużo szczegółów i dzięki temu zdjęcia są ostre, nawet jeżeli wyświetlamy je na dużym ekranie albo w jakimś powiększeniu. Pojawiają się czasami jakieś małe przeszumienia, ale nic, czego nie można byłoby wybaczyć. Rzeczywiście Xperia P ma jeden z najlepszych ośmiomegapikselowych aparatów, jakie są na rynku. Podoba mi się również w tym aparacie to, że mamy dostępne już na start bardzo dużo trybów fotografowania. Możemy użyć na przykład tego aparatu po to, żeby zrobić zdjęcie w trójwymiarze. Algorytm, który pracuje w urządzeniu, dosztukuje jakby głębię i możemy również w trybie multi-angle tą głębię wyświetlać nawet na ekranie urządzenia. To jest tak naprawdę tylko oczywiście udawana głębia, bo telefon nie ma trójwymiarowego ekranu, ale generalnie wygląda to ciekawie i na pewno zdjęcie zrobione na jakimś urlopie czy na wakacjach w ten sposób będzie fajnie wyglądać. Jeżeli chodzi o nagrywanie wideo, urządzenie radzi sobie z rozdzielczością tysiąc osiemdziesiąt p, przy trzydziestu klatkach na sekundę zachowana jest dobra płynność i również dużo szczegółów na tych filmach jest, w związku z tym one również wyglądają dobrze. Dobra rozdzielczość ekranu i dobry rozmiar ekranu, a także technologia, w której jest wykonany, ta White Magic, która sprawia, że biel wygląda perfekcyjnie, sprawiają, że przeglądanie stron internetowych jest bardzo, bardzo wygodne. W zasadzie bieli w internecie, tak naprawdę na stronach internetowych jest najwięcej, w związku z tym, kiedy ona jest naturalna, to bardzo wygodnie przegląda się strony internetowe i tak jest właśnie w Xperia P. Dwurdzeniowy procesor zapewnia duże moce obliczeniowe i wszystkie strony są wczytywane perfekcyjnie, szybko, bez żadnych spowolnień. Urządzenie radzi sobie oczywiście również z treściami Flash. Natomiast pamiętajcie, że niestety producent technologii Flash zakończył wsparcie dla niej. piętnastego sierpnia aplikacja zniknie ze sklepu z aplikacjami, czy ta wtyczka właśnie flashowa. W związku z tym, jeżeli kupicie Xperia P, Pamiętajcie, żeby ściągnąć taką wtyczkę do piętnastego sierpnia. Po tym momencie, po tym okresie, po tym czasie trzeba będzie sobie radzić w jakiś mniej oficjalny sposób. Podsumowując, Sony Xperia P to urządzenie bardzo dopracowane. Widać, że rzeczywiście producenci i designerzy tego urządzenia włożyli w nie dużo pracy i postarali się, żeby wszystkie funkcje działały w nim tak, jak powinny i rzeczywiście tak jest. Są dobre multimedia, bardzo ciekawe technologicznie ekran, dobry procesor, który zapewnia szybką pracę i Xperią P Sony udowadnia, że będzie walczyć z takimi tuzami, gigantami jak wszechobecny obecnie Samsung albo zarabiający gigantyczne pieniądze Apple. Czy się uda z nimi wygrać, albo przynajmniej wykroić jakiś kawałek tortu, smartfonowego tortu, nie wiem, ale ja z całą pewnością Sony Xperia P mogę polecić jako telefon więcej niż wart swojej obecnej ceny. Pamiętajcie też, że w nowym sezonie wszystkie odcinki Mobzilli są dostępne tylko na stronie I S T V, więc dodajcie nas do ulubionych zakładek. Jeżeli macie jakieś pytania odnośnie tego, jaki smartfon wybrać, Sony Xperia P, a może jednak coś innego, co proponuje Wam Wasz operator, piszcie na naszym profilu na Facebooku. Trzymajcie się do następnego odcinka.